Witajcie moi mili, w dzisiejszym odcinku podstawy szydełkowania nauczymy się robić łańcuszek. Łańcuszek musimy zacząć od pętelki. Pokażę Wam sposób, który ja używam. Jest on bardzo prosty i według mnie bardzo skuteczny. Kładziemy sobie nitkę na palcu wskazującym, przytrzymujemy ją delikatnie kciukiem, końcówka jest na prosto. Nitką od kłębka idziemy za palcem, od lewej strony, nad końcówką włóczki, przechodzimy na prawo, pod palcem do góry i wychodzimy do przodu. Jak widzicie, wychodzi nam taka ala literka H. Następnie nitkę od lewej strony delikatnie podnosimy i przeciągamy nad nitką po prawej i zaciągamy. I powstaje nam ruchoma pętelka. Jeszcze raz Wam to pokażę. Czyli palec wskazujący, końcówka nitki, przytrzymujemy kciukiem na prosto, za palcem od lewej strony nad nitką, widzicie, wychodzi krzyżyk. Później za palcem do góry i na dół. Nitka od lewej nad prawą i zaciskamy. I mamy ruchomą pętelkę, którą delikatnie zaciskamy na szydełku. Następnie przytrzymując palcami tutaj końcówkę nitki, nawijamy nitkę na szydełko i przeciągamy przez oczko. I mamy pierwsze oczko łańcuszka. I znowu powtarzamy to samo. Nawijamy od góry na szydełko, łapiemy i przeciągamy. I powtarzamy kolejny raz. Nawijamy od góry, przeciągamy przez oczko. I tak aż do momentu uzyskania odpowiedniej ilości oczek, którą potrzebujemy w danym momencie. Dajmy na to, jak jest już zrobiony, tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oczek łańcuszka. Możemy zamknąć kółko, wbijając się w pierwsze oczko łańcuszka, nawijając nitkę na szydełko i przeciągając nitkę przez obydwa oczka. Jest to tak zwane oczko ścisłe i tworzy nam tutaj taki oto okrąg, na którym później możemy sobie przerobić czy słupki, czy półsłupki. I w zależności od tego, czy będziemy robić półsłupkami, czy słupkami, robimy sobie jedno, bądź dwa, bądź trzy oczka łańcuszka i jest to liczone jako trzy oczka łańcuszka jest liczone jako pierwszy słupek. Mam nadzieję, że jest dla Was to wystarczająco jasne. Powtórzę jeszcze raz. Zaczynamy od pętelki. Na palcu wskazującym przytrzymujemy kciukiem linii prostej. Pod palcem od lewej strony nad nitką wychodzi nam krzyżyk. Pod palcem do góry i nad palcem do dołu. Nitka od lewej strony przeciągamy na dół i lekko popychając palcem do góry zaciągamy sobie supełek i nakładając na szydełko dopasowywujemy do szydełka. Następnie trzymając dwoma palcami końcówkę nawijamy na szydełko włóczkę i przeciągamy przez oczko i wyciągamy. I znów nawijamy, przeciągamy i wyciągamy. Nawijamy, przeciągamy i wyciągamy. Nawijamy, przeciągamy i wyciągamy. I tak oto powstaje nam łańcuszek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i było wystarczająco proste dla wszystkich. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnej lekcji.